Nie wiem, słuchajcie, czy się to wszystko nagra. Cześć, witam Was serdecznie w moim prawie codziennym nagraniu. I oczywiście przy czarnej Francji, jakżeż byłoby inaczej. Na razie jeszcze żyję, na razie jeszcze jestem gruby, wielki, napuchnięty, z ziemistą twarzą. Co jeszcze byście tam chcieli usłyszeć? Waga ciężka jak zwykle. Głodzą nas tutaj strasznie, bo wiedzą, że jak dadzą za dużo jedzenia, to będziemy po turnusie grubi, a że mm, jedzenie jest mało, głodno, chłodno, zimno, warunki bytowania katastrofalne. Nie wiem, czy już się niektórzy ucieszyli, czy jeszcze nie. To może jeszcze coś tutaj porozpaczam. Wszystkie terminy, które tutaj są, wszystko jest przesunięte, prądy selektywne są przesunięte. Yy, no i kawy nie ma dobrej, nic nie ma dobrego. Konie tutaj są, więc dla tych, którzy nie lubią koni, to w ogóle jest katastrofa. Jest piesek jeden, drugi, też którzy nie lubią piesków, to też tutaj nie będą się dobrze czuli. Mam nadzieję, że niektórzy z Was już są usatysfakcjonowani, jak tutaj jest źle i koszmarnie. A teraz, a teraz z racji tego, że nie jest to prima aprilis, to powiem Wam, jak tutaj jest. My jesteśmy tutaj na wygnaniu, bo nie zmieściliśmy się z całą grupą, więc dojeżdżamy tutaj razem, razem z żoną. Teraz mamy taką przerwę, gdzie przyjechałem, żeby Wam tutaj zrobić takie krótkie nagranie, ale zapomniałem mojego mikrofonu, więc nie wiem, czy będziecie dobrze słyszeć. Mam nadzieję. Powiem Wam, jak tutaj jest. Ku rozpaczy i zawodzie tym wszystkich, którzy by chcieli, żeby było jak najgorzej, jest cudownie. Jest naprawdę cudownie i wszystkim polecam. Teraz w tej chwili odbywają się wykłady, czyli poobiednie wykłady prowadzone, a zresztą będziecie wiedzieli tam, czy ja wam muszę mówić przez kogo, przez speców, przez specjalistów i tyle. Ja wam powiem z mojej strony, co dowiedziałem się na jednym z takich wykładów. W ogóle to powiem wam tak. Poznałem panią Zuzannę Rzepecką. Słuchajcie, czapka z głowy. Jak gdzieś usłyszę, albo w komentarzu, albo jakieś cokolwiek na temat pani Zuzanny, jakakolwiek negatywna uwaga, to wam mówię od razu. Wylot na stałe skomentowanie pod moim kanałem. I tyle wszystkiego. Koniec dyskusji. Cudowna, kompetentna osoba, która ponad dwadzieścia lat nie dosyć, że żywi się optymalnie, to wie, jak się to robi i swoją postawą, swoim zachowaniem, to jest po prostu czapka z głowy. To jest po prostu człowiek z niesamowitą kulturą, elokwencją, w ogóle nie mam słów. Poza tym pani Zuzanna przyłożyła mi wczoraj prądy selektywne. Dostałem je po raz pierwszy wczoraj na, nie na oczy, na czoło. To znaczy tutaj, no znowu niby na oczy, ale razem z tym miejscem tutaj, gdzie jest, tu.
I w dniu wczorajszym po prądach selektywnych zacząłem widzieć gorzej. Do tego stopnia, że nie bardzo mogłem nawet czytać. I dzisiaj zastanawiałem się, czy znowu te same prądy, czyli P S na potylicę i, i tutaj na część nadoczną i tutaj na oczy. Mówię oczywiście, dajemy jeszcze raz, tak jak były na początku zalecenia. I w dniu dzisiejszym, wyobraźcie sobie, po drugim zabiegu, dwa, drugi raz piętnaście minut, widzę, mogę czytać. I co dziwne, zaczynam widzieć, daleko widziałem, ale nie widziałem tak ostro, jak widzę teraz. Więc coś się zaczyna dziać. Myślę, że za dzień, dwa, jak oślepnę, jakby niektórzy pewnie chcieli, to wam opowiem, że straciłem wzrok, nie mogę czytać, muszę ubierać bryle albo coś tam innego. Także ku uciesze niektórych z was opowiem wam o takich różnych wtopach, które by ewentualnie były. O. Hmm. Ekstaza. Z tego to się chyba nie, nie, nie wyzwolę. Dowiedziałem się niesamowitej rzeczy na wykładzie pani Zuzanny. Wydawało mi się, że ja taki mądry jestem tutaj z tego żywienia optymalnego, że w teorii jestem taki, wiecie, w gębie mocny, że już mnie niewiele rzeczy zaskoczy, a parę rzeczy, wyobraźcie sobie, mnie zaskoczyły i takie największe zaskoczenie moje było, gdy dowiedziałem się, że aminokwasy, które zjadamy w jednym posiłku, jeżeli tych aminokwasów nie dostarczymy całej, całej gamy, całej palety tych aminokwasów w jednym posiłku, tylko dostarczymy mm, niekompletne, to organizm nie będzie czekał na drugi posiłek, trzy trzeci dobowo, tylko zajmie się produkcją tego, co brakuje i będzie próbował sobie jakoś dostosować to, czego mu brakło. Wniosek z tego jest jaki? Ano taki, że w jednym koncentracie, który spożywamy, musimy, musimy, no, ten, kto ma na tyle rozumu w głowie i wie, że trzeba dostarczyć cały gorset wszystkich aminokwasów, egzo- i endogennych, no bo po co zmuszać organizm do produkowania nawet tych, które wyprodukować aminokwasy potrafi. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to są aminokwasy, to są te cegiełki, które budują nasze białko naszego organizmu, czyli wszystko, cały nasz organizm składa się biał-, z białka, z białka i wody, plus minerały, więc to są te białka, czyli to są te cegiełki, które budują naszą strukturę tkankową. To są te aminokwasy. I teraz tak, ja zrozumiałem po tym wykładzie rzecz następującą, bo nieraz słyszałem, że żeby uszlachetnić pewne, pewne produkty, które spożywamy, należy dodać żółtek, nie? I nie wiedziałem, co to znaczy to uszlachetnienie. O co tu wszystko, o, o co kaman? No właśnie o to idzie, że jeżeli zjadamy na przykład wątróbkę, smażoną wątróbkę czy gotowaną wątróbkę, to wątróbka niestety, ale nie ma wszystkich aminokwasów, a wszystkie aminokwasy są w żółtku jaja kurzego. Kurzego, żółwiego, czy jakiego tam chcecie. W każdym razie tam jest cały zestaw.
Jeżeli do tej wątróbki dołożymy sobie coś z jajek albo jajka gotowane, smażone, czy ta wątróbka będzie opanierowana w żółtku jaja kurzego, czy innego gada, no to dostarczamy całą paletę aminokwasów. I wtedy organizm ma to, co potrzebuje do budowy. I wtedy uszlachetniliśmy wątróbkę. Jeżeli pijemy na przykład bulion i chcemy go uszlachetnić, czyli jest to wywar mięsno-kostny, są tam jakieś tam kawałki mięsa w tym pływają, jest tam troszkę tego szpiku kostnego. To żeby to uszlachetnić, trzeba wbić do tego jedno, dwa żółtka, może nieraz trzy, rozbełtać i taki bulion mamy bulionem uszlachetnionym, bo wtedy już mamy cały gorset, znowu wszystkie aminokwasy. Na tym to polega to uszlachetnienie. I dla mnie to było odkrycie. To było odkrycie, yy, dla którego już samego tego jednego odkrycia warto jechać na, na te spotkania tutaj. Były tutaj w dniu wczorajszym wykłada, wykłady pana Tomasza Kwaśniewskiego. Tylko fragment wam tutaj wczoraj puściłem. Bardzo przepraszam, że jest to wszystko wypionowane, ale mój system nie odwraca tego. Odwrócił to, ja widzę wszystko w poziomie tak, jak być powinno, a YouTube z jakiegoś powodu zrobił fikołka i ja tego po prostu wyprostować nie potrafię, więc musicie sobie przekrzywiać to sami. Albo, albo głowę, albo, albo te monitory, nie wiem jak tam. Jakoś sobie musicie radzić. Oczywiście pan Tomasz wystąpił w swojej nieśmiertelnej kamizelce, a w dniu dzisiejszym powiem wam, co się stało. Przyjechał Piotruś spod Warszawy i Piotruś dostąpił zaszczytu możliwości, słuchajcie, przywdziania kamizelki Tomasza. Słuchajcie, zostało to uwiecznione na fotografiach, ja ich nie mam, ale widziałem te fotografie, widziałem, znaczy nie fotografie, widziałem zdjęcia w telefonach komórkowych, bo niektórzy zdążyli to zrobić i człowiek, który przyjechał po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda, wpadł tylko na chwilę, został poczęstowany obiadem, porozmawiał tutaj chwilę z nami i dostąpił zaszczytu, bo on wiedział, że ta kamizelka to nie jest zwykła kamizelka. To będzie kamizelka, która będzie jedyna w swoim rodzaju. No i słuchajcie, większość, którzy to widzieli, zazdrościli mu. Przyjeżdża facet obcy nie wiadomo skąd i, i, i przywdziewa kamizelkę pana Tomasza. Także to dzieją się tutaj, słuchajcie, różne cuda się tutaj dzieją na tym naszym wyjeździe, ale tak to po prostu tutaj jest. Ja, gdy pierwszy raz tutaj przyjechałem, to była niedziela, gdy przyjechaliśmy z żoną, dostaliśmy obiad. Obiad był pyszny, tylko ja myślałem, że to jest na rozgrzewkę nam dali ten, no, no ileż tam było tego. Ja takie coś zjadam razy trzy, minimum razy trzy. Ale musiałem przeżyć, niestety musiałem przeżyć. Czułem się w te trzydzieści czterdzieści minut po prostu głodny. Ja po prostu jem więcej, to znaczy żrę więcej.
Po czterdziestu minutach, gdy to doszło, a było perfekcyjnie zbilansowane, ale nie pod koniec, i zaraz Wam też o tym opowiem. Po czterdziestu minutach nastąpiło u mnie nasycenie i sobie pomyślałem, jak dobrze, że ja tego więcej nie zjadłem, bo czułbym się mniej komfortowo. Na następny dzień było śniadanie, które ja sobie fotografuję, to moje śniadanie, bo okazuje się, że każdy z nas ma taką etykietkę. Wiecie, jak są etykietki z imieniem i nazwiskiem, taki identyfikator i ten identyfikator jest przed każdego talerzem. To jest po to, że posiłki dobierane są według klucza, który następuje po konsultacji i podaniach tego wszystkiego, tych naszych parametrów zdrowotnych na samym początku, czyli mierzenie, ważenie, wywiad nie środowiskowy, tylko ten wywiad zdrowotny. W oparciu o te wszystkie parametry następuje korekta żywienia optymalnego, czyli już nie jest to żywienie optymalne, tylko jest to dieta optymalna. I ta dieta jest dostosowana do każdego człowieka, który jest na turnusie. Więc przed Piwowarczykiem jest kartka Sławomir Piwowarczyk. I dzisiaj tak, no znowu był dzisiaj, po prostu były kapitne posiłki, są to ja wam, to jest petarda, to jest, to, tego by się chciało zjeść więcej, ale tylko przez pierwsze może dwa posiłki. Potem wygląda to tak, że ja, będąc żarłocznym człowiekiem, naprawdę żarłocznym, zjadam tylko to, co dostaję na tych talerzykach. Obiad jest dwudaniowy, jest zupa, akurat dzisiaj była pomidorowa, specjalna pomidorowa, ale okazało się, że panie, które roznosiło tą zupę pomidorową, każdy dostawał miseczkę do danego miejsca, bo w każdej miseczce była inna zawartość dodatkowo tłuszczu. I ja byłem zaskoczony, bo mówię, byłem już dwa razy na, sur- na turnusach optymalnych, w dwa tysiące czwartym, bo tylko w którym byliśmy, w drugim? I w szóstym?
Szóstym i poczekaj, szóstym i jedenastym.
A nie, to źle mówię.
Dwa tysiące szóstym, dwa tysiące jedenastym.
dwa tysiące szósty i jedenasty? To jest prawdziwa korekta, słuchajcie. A ja wam pokażę może, gdzie ona tam jest skorygowana.
Ja szydełkuję i jestem.
O, jest tam, szydełkuje. Dobrze, pokazałem cię troszkę.
Wyleguję się.
Wyleguje się. To nie jest siesta, tylko to jest odpoczynek, słuchajcie, dla rąk, intelektu. Ja się tutaj jakoś tak wciskam tutaj, żeby mi to nie spadło, bo nie wziąłem sobie podstawki do, do telefonu, żeby wam to nagrywać. Myślałem, że będę tam na miejscu nagrywał, ale nie wszyscy mogą mieć ochotę, żeby być nagrywani i ja to chciałbym uszanować. Jak będą chcieli, to sami powiedzą, żebym nagrał. Okazuje się, że prawie wszyscy mnie tam znają. Nie znali mnie tam niektórzy tylko, którzy tam już są. No bardzo mi było miło, bardzo się ucieszyłem. I co ja wam jeszcze? Straciłem wątek z tego wszystkiego, z przejęcia. A, i teraz tak, jak te karteczki są i te zupy są podawane, to tak samo jest z podawanymi tymi potrawami głównymi, które dostajemy. Każdy dostaje troszkę inne ilości różnych tych substancji na talerzyku. Dziewczyny, które są na zapleczu, czuwają nad tym, aby wszystko było zważone dokładnie do każdego osobnika, który jest na sali.
Więc nieraz trzeba chwilkę poczekać. No znowu ci, którzy chcieliby tam przyłożyć, to no nieraz trzeba poczekać, nawet pięć minut trzeba poczekać, aż te talerzyki dojdą w odpowiednie miejsce. No i ja wtedy nieraz, raz mi się zdarzy, że dostanę jako pierwszy, jeden z pierwszych, a raz dostaję na samym końcu i muszę czekać. I bardzo dobrze, bo wtedy ta ślina, która już ten apetyt się wzmaga, wąchając to wszystko, co tam jest podawane, już się człowiek czuje w błogostanie. I teraz tak, są osoby, które nie tolerują, nie tolerują, jak się to nazywa, nie laktoza, Beatko?
Yy, laktoza czy kazeina?
Nie, nie, nie. Coś związanego czy tam z laktozą, czy z kazeiną i jeszcze oprócz tego nie toleruje nie, białka mlecznego, tak.
Białko mleczne.
Okazuje się, że mnie zakwalifikowano do osobnika według moich schorzeń, które musiałem tam niestety wyjawić. Nie wiem, czy inni słyszeli, na co mnie tam dolega. W każdym razie pani Zuzanna Rzepecka od razu się zorientowała. Mówi, no przecież człowieku, przecież ty nie możesz mieć żadnego mlecznego. Ja mówię, jak? Przecież ja tutaj śmietana zawsze. Nic podobnego. Nie dostaniesz u nas śmietany. No i, no i słuchajcie, jestem bez śmietany, jestem bez sera. No i cudownie. No i bardzo dobrze. Muszę się obyć smakiem, ale czuję się. Ja wam nie powiem, bo to jest dopiero początek. To może się coś zepsuć. Niektórzy się ucieszą, jak się coś zepsuje, prawda? I teraz tak, ja jestem w tych wytypowanych bez, bezmlecznych. Stoi tam ekspres, stoi tam kawa, stoją tam herbaty. Wszystko jest standardowo, wiecie, ten, do tych warunków takich jak w większości fajnych hoteli. Ale mamy tutaj, są też konie przy okazji. Więc jeżeli ktoś, tak jak wspomniałem wam, nie lubi koni, to na pewno nie tutaj. A jeżeli ktoś lubi, to tam jest chyba kilkanaście koni, które od czasu do czasu są na wybiegu. Nawet niektórym udało się te konie poklepać, pogłaskać. Ja nie, ja, ja się boję koni. Więc jest tu swoiście, jest klimatycznie, jest staw. Można sobie siąść na ławce nad stawem. Otoczenie jest inne niż u mnie. U mnie są pagórki, tu jest bardziej równina. Ale na horyzoncie zauważyłem kurhan. Jest szesnaście kilometrów. Wczoraj niektórzy pojechali na wycieczkę oglądać te piramidy w Wietrzychowicach. Podobno wrażenia niesamowite. Ja nie byłem jeszcze, bo nie miałem kiedy, ale może się wyrwę, bo zawsze chciałem te piramidy w Wietrzychowicach zobaczyć. Wrażenia z tego, powiem wam jeszcze z jedzenia, bo to nad tym się chcę skoncentrować. Wrażenia z jedzenia są takie, że chciałoby się tego zjeść więcej, bo posiłki są po prostu kapitalne. Nie ma posiłku, na razie nie było, który by się powtórzył, a ja byłem przyzwyczajony do monotonności, że te posiłki, no to są te jajka, jajka, jajka. Ale zrobiono z jajek i jeszcze czegoś tam, zrobiono coś w rodzaju chłodnika. Słuchajcie, to było ptasie mleczko w takim pucharze. Puchar wielkości, ja wam pokażę, taki pucharek, by to Hmm. Może było tyle, tyle co w szklance. I to było wypełnione, tam było kilka malin u góry, coś tam jeszcze. I ja sobie myślę, co, no, no i to była kolacja, kolacja. Co myślę, no takie coś na kolację, no chyba za chwilę coś podadzą. No i oczywiście podali jeszcze coś. Trzy plasterki jednego czegoś tam, drugiego. A może wam kiedyś pokażę zdjęcie z tego, jak wrzucę, ale to trzeba by obrabiać. Nie wiem, czy mi się będzie chciało. To jak wejdziecie na Facebook, to myślę, że Rafał tam od czasu do czasu wrzuca zdjęcia tego, co my mamy na talerzykach. I słuchajcie, to, co było w pucharku, to było tak zajebiste. Przepraszam, że tutaj takie słowa używam. To, tego się, to się po prostu w pale nie mieści. Która z tych pań tamto wpadła na pomysł, żeby coś takiego zrobić, miało to, to była po prostu, tak jak jecie ptasie mleczko. To, to było ptasie mleczko w pucharku i można było tego jeść prawie że do woli. Ale po zjedzeniu tego pucharka, bo to były żółtka. To były żółtka z czymś tam, z żelatyną, z czymś tam jeszcze. Specjalnie tak zrobione. I to było lekko słodkie. Ja, wiecie, jestem łasuchem na różne rzeczy. Nie miałem, gdyby były tam koło mnie, już nie Prince Polo, bo wiecie, Prince Polo to jest out teraz, to politycznie nie wolno Prince Polo brać. Są teatralne i teatralne są lepsze. Ja już wam też wspominałem o teatralnych. Ktoś to ode mnie odgapił. Jeden z tych polityków, co do żłobu tam się szykują i zrobił to samo. Też mu zasmakowały te toruńskie. A wiecie, wszystkie Sławki to fajne chłopy, nie? No więc zawsze łas, łas, łasuchują na te, na te, na te słodkości. Gdyby te, gdyby te teatralne były koło mnie i ten pucharek, ten z tym, z tym ptasim mleczkiem powiedzmy, to ja bym wziął to ptasie mleczko. Naprawdę, nie ubliżając temu teatralnemu, wolałbym to ptasie mleczko. Takie to było. Ja wyłudzę od nich ten przepis i być może wam tutaj przemycę, tylko muszę najpierw spróbować, żeby mnie nie nabili w butelkę. Bo nie wiem, czy dadzą nam tak tutaj przepisy, bo albo na przykład dzisiaj były żołądki w jakimś tam sosie. Ja nie wiem, co to były za zioła. Były te żołądki z, tam z odrobiną ziemniaczek, były żołądki. I te żołądki duszone, jak ktoś nie lubiał, bo była tam koło mnie siedziała pani, która nie, żołądków to ona w ogóle nie lubi. Wpierniczyła wszystko, wymiotła cały talerzyk. Nie? Nie będę mówił, z której strony, która pani. Widziałem na własne oczy. Tak zrobili żołądki. I każda potrawa, która tam ląduje, ląd, która nie tam, tylko która tu ląduje, czyli tam, no bo nie tu, ląduje na tym moim talerzu, jest wymieciona. Nie oblizuję tego talerza, bo nie wypada. W domu jak mi coś podchodziło, to ja sobie talerz, wiecie, językiem sobie tam, nikt nie widział to, co tam.
No, a tutaj nie wypada, więc trzeba kulturalnie odłożyć to, bo wszyscy patrzą. No i tak to u nas tutaj wygląda. Jutro ma być pan Tomasz Kwaśniewski i jutro ma nam, to znaczy dzisiaj się tak złożyło, że był bardzo krótko i musiał, musiał szybciej gdzieś, miał, miał coś ważnego do załatwienia. Bo wczoraj był rozpoczęty eksperyment ten z czerwonymi buraczkami. No i sam jestem ciekaw, o co tu w tym wszystkim kaman z tymi buraczkami, nie? Czy ma być w tym w ciepłym moczu, czy ma być w ciepłej kupce ten, ten, ten buraczki mają być? Nie wiem, może jutro się dowiemy. Yy, może nawet wam rąbek tajemnicy przekażę na wideo. No nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, czekamy na pana Tomasza jutro po obiedzie. Mam nadzieję, że do nas dotrze. Że do nas dotrze, a ja spróbuję tutaj już z mikrofonem podłączyć i żeby był dźwięk lepszy i z tego drugiego mojego telefonu to w miarę fajnie wam nagrać. Co jeszcze chcecie? A, czytankę. No chcieliście, żebym wam coś przeczytał. Dzisiaj tu jest dobre łącze. Mam nadzieję, że mi się to wszystko powgrywa, więc jak będzie nawet... Dru- o. Wziąłem sobie lekturę. Tutaj mam jedną lekturę założoną, to już wiecie. Książka pana Artura. Książki pana Tomasza to wam w ogóle nie pokazuję, bo ja nie będę jej reklamował, bo jest za dobra. Jeszcze byście sobie to kupili, więc figa. Nie, dla tych wszystkich zawistników, którzy tam jesteście, chcielibyście, żebym znowu powiedział reklamy książki pana Tomasza i pana doktora. Figa, nie będzie żadnej reklamy. Będzie dzisiaj czytanka. Ojej, zamknąłem, miałem zaznaczone. Dobra. O katolikach, bo przecież nie może być. Musimy coś fajnego chrześcijańskiego. Katolik z książki pana Artura. Zabić bogów książka. Przyjrzyjmy się, strona osiemdziesiąt sześć. A, bo wzrok już wrócił. Wczoraj miałem, wczoraj nie dałbym naprawdę rady wam przeczytać po prądach selektywnych. Dzisiaj czytam. Bez okularów. Blisko. Książka ma taki druk. Czytam. Czytam, nie ma problemów. Przyjrzyjmy się teraz polskiemu słowu katolik. To ja, ty, on, ona, ono, to my. Co to znaczy? Katolik. Pierwotnie określenie, pierw, katolik to pierwotne określenie dziury. Katolik to osoba zabijająca ludzi. To jest po źródłosłowiu. Tam jakby zaczniecie czytać Artura Lalaka, to będziecie wiedzieć, skąd to się bierze. Katolik, określenie przybyłych z pustki, w nawiasie z kosmosu. Katolik, następne słowo, znaczenie słowa ika w języku chaldejskim zdążyliśmy już poznać, gdyż jest nim samo, gdyż jest tym samym znakiem co gal. Wyglądem nawiązującym do semickiej Arki Przymierza. Gal to jest tam, gdybyście to czytali, będzie wielki. Jedno z określeń słowa gal to wielki albo król, królewski, ale to jest takie bardziej akademickie, więc bardziej jest to, to pierwsze z tym galem, czyli też ten katolik.
I potem z tego, pochodnym tego słowa jest kataklizm. Tak pan Artur tutaj pisze, czyli zniszczenie, zagłada. I kataklizm, pierwotne określenie ziemi świata zewnętrznego. I kataklizm, osoba zabijająca ludzi. Kataklizm, inwazja, związek z wojną. Kataklizm, rasa lisz. W nawiasie jest dopisane, nasz władca z czasów podbojów Aleksandra Wielkiego to Lisek. Listek, Lestek, Leszek i tym podobne. To sobie zaznaczyłem. I tu miałem zaznaczone jeszcze jedno, które, które mi się mm, mm, odhaczyło. To miałem o takim fajnym słowie. Miałem też o Tiamacie tutaj, o Tiamat zaznaczony, ale no widzicie, to znaczy, że nie będę wam tego czytał. Bo to są różne, słuchajcie, to było o Enkim, co miałem zaznaczone i dobra, chyba tu jest. To jest chyba mniej więcej to. A jak nie, to to też jest tutaj. O Enkim chciałem wam przeczytać. O Enkim, bo mam pewnego, pewien powód, żeby zająć się tym delikwentem. O ksywie Enki. Enki. O tym dobry, dobrodzieju Enkim. Co tutaj mamy? Strona sto osiemnaście, pana Artura Lalak. Tom pierwszy, Zabić bogów. Warto odnotować, że mezopotamskiego władcę miejsca zwanego Abzu, czyli Enkiego, badacze najczęściej identyfikują z greckim Posejdonem z racji tego, że znaczenie słodkiej wody przypisuje się określeniu Abzu łamane przez Apsu. Problem w tym, że imię Enki, N ki, oznacza pan świata podziemnego, a więc całego świata podziemnego, a nie jedynie wody. Taką rolę w mitologii greckiej pełnił z kolei Kronos, ojciec Zeusa. On również odpowiada Enkiemu, będącemu ojcem, w dopisek twórcą Marduka, pełniącego tę samą funkcję co grecki Zeus. Przez zrównanie Enkiego z, Posel- z Posejdonem wszyscy bez wyjątku Zeusa utożsamiają błędnie z Enlilem, czyli z bratem Enkiego, gdyż Posejdon należał do rodzeństwa Zeusa. To chciałem tytułem wstępu o Enkim, bo ja do tego jegomościa jeszcze wrócę i do urojeń związanych z przybywaniem doczesnym tegoż tak zwanego Enkiego myślę, że też jeszcze wrócę, aby co niektórym naświetlić pewne tematy w szerszym horyzoncie, że się tak delikatnie wyrażę. Życzę Wam wszystkim optymizmu, bez wyjątku, i tym, którzy by chcieli, zacierają ręce, kiedy piwowarczykowi ciała przybędzie, tłuszczu przybędzie, kiedy piwowarczykowi wzrok wysiądzie, kiedy piwowarczykowi intelekt siądzie całkowicie i rzuci się mu całkowicie na mózg. Korba odbije.
No, może, może. Czekajcie, musicie poczekać jeszcze chwilę, bo na razie, na razie jest jak jest. Trzymajcie się raz jeszcze. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.